Cztery ciekawe rzeczy, które przysłało mi Temu. Numer 1. Green screen. Teraz za pstryknięciem palca mogę przenieść się w dowolną scenerię. Green screen z całym stelażem jest bardzo kompaktowy, więc praktycznie zawsze i wszędzie możemy go zabrać ze sobą, bo składanie i rozkładanie zajmuje dosłownie minutę. Numer 2. Statyw, bo dla nagrywającego statywów nigdy za dużo. Statyw wygląda naprawdę porządnie i jest stabilny, a dodatkowo ma w pełni regulowaną głowicę kulową. W zestawie ze statywem dostajemy całkiem przyzwoitą torbę transportową, a jeżeli ktoś potrzebuje, to jedną nogę możemy odkręcić i mamy monopod. W zestawie do statywu dostajemy też uchwyt na telefon. I na koniec dwie rzeczy z tej samej kategorii, czyli filamenty do drukarek 3D. Zamówiłem filament marmurkowy i drewniany. Jak widzicie, na pierwszy ogień poszedł filament marmurkowy, z którego wydrukowałem taką modlącą się żabę. Drugi filament, czyli drewniany. Tutaj wyglądem i strukturą powinien imitować drewno, to akurat zależy od ustawień, ale widzicie, że wydruki z niego wychodzą też naprawdę całkiem przyzwoicie. Wszystkie rzeczy w dobrej cenie znajdziecie w aplikacji, wpisując mój unikalny kod DWR3283.